Siema, to jestem ja, Patryk. Kamerzysta. To też jestem ja, tylko tutaj byłem akurat na masie. Potrafiłem wtedy wypieprzyć 110 kilo na klatę i miałem jeszcze niezły zapas. Teraz jestem na redukcji i na klatę pewnie wziąłbym mniej. Zajawka na robienie filmów, montowanie zaczęła się już dosyć dawno, natomiast filmy ślubne kameruję już od kilku lat. Teraz akurat kameruję ślub Gabi i Jakuba. I bardzo ważnego dla nich Mercedesa. W ogóle dzięki wielkie dla was, że wyraziliście zgodę na zrobienie tego materiału.
Co to jest?
Tego backstage'u, bo w sumie to będzie backstage, w sensie takie kulisy mojej pracy na podstawie tego akurat ślubu. Nikt o to nie prosił, ale głęboko wierzę, że każdy tego potrzebował. Ty, czy ja się garbię? Rzecz dzieje się w Białymstoku. Kamerujesz już?
To się kameruje.
Kamerujesz już mnie? O, czekaj, to ja ci tutaj... Zaczniemy z dobrą mocą ten film. Naturalnie. Prawdziwa moc, człowieku. Pozdrawiamy ze słonecznego Białegostoku. Mamy jeszcze 15 minut do kościółka. A dzisiaj nie jestem sam tutaj, tylko jest tutaj taki, o, przyjaciel kamerzysta, J.I.N.X tak zwany. Pokaż się do kamery, no.
Elo, elo.
Tak.
Je.
Mordo, ja Jinxa bardzo szanuję. W ogóle jakaś przebitka może wiedzie, co? Żeby ludzie poznali, kim jesteś.
Moje wizje to nie bajki, a ciemne zaułki dróg lub labirynt wśród koszmarów słów.
Przyjechali z Łomży, ale nie, że jacyś wieśniacy.
Z przypadku.
Spiszę, spalę. W każdym razie właśnie no myk jest taki, że dzisiaj nie ma przygotowań żadnych. I to trochę szkoda, no bo ja te przygotowania mega lubię nagrywać, tam się najwięcej dzieje. I zawsze namawiam, żeby te przygotowania, kurczę, zrobić nawet wcześniej kosztem jakichś oczepin, bo kurde, te momenty w ciągu dnia są mega, nie? Ale no młodzi tak zrobili, że się nie dało tego zrobić, no to zaczynamy od kościoła. Ale spoko, bo w te miejsce będzie sesja w plenerze w innym dniu. Więc tam się coś nadrobi, spoko.
<laughs> Drona wziąłeś?
No to chyba jest jeszcze, myślę, że tam baterie chyba też są naładowane, nie? Więc spoko, będzie można ten kościół gdzieś z powietrza złapać parę ujęć, bo Gabi i Jakub wzięli sobie drona, a ja mam drona. I nim polecę.
Jak dla mnie odlot. <laughs> Je. Życie to Białystok.
O stary, tu jest wjazd na prawdziwy parking. Nie dotyczy pojazdów parafii Miłosierdzia Bożego. Co myślisz?
Lepiej, żebyś się lepiej przyżegnał. <laughs>
I potem o 17 ślub.
Ja coraz poważniej myślę o berecie albo o kaszkiecie, tylko nie mogę jeszcze znaleźć dobrego.
Fajnie, że są chmurki, nie?
Nie kojarzę, co to za...
Co?
Co to za model jest?
Trz, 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 R3. Takie głupotki, nie?
Ma jakie ziomki?
Chciały ten drona przejrzeć, czy do gangu się nadaje. <laughs>
Śmiganie dronem to dla mnie zdecydowanie jedna z fajniejszych czynności podczas ślubu. Spoko. Szczególnie wtedy, gdy sceneria robi wrażenie. Tutaj konkretnie akurat nie ma może jakiegoś szału, ale ujęcia miejskie też robią robotę. Dają zdecydowanie więcej możliwości w zarysowaniu lokacji i ogólnie są spoko. Najpierw właśnie szeroko te wszystkie najważniejsze ujęcia, naloty, najazdy. Potem jak czasu starczy, to można sobie trochę bliżej podlecieć i może jakoś koło tej wieży coś poświrować. Nie wiem, zobaczę zaraz. Dobra, pakuję sprzęta i bierzemy kamerę. Plecak wygląda.
Wypchany po brzegi.
Tak. Tutaj patrz, mordo, dzisiaj lecimy na tym.
Ulala. Klatka, też właśnie bardzo fajny ten patencik, myślałem już od dawna.
Bardzo lubię, no. Polubiłem, klatki mega lubię. Wiesz, bez klaty to powiem ci, czuję się jak tak łyso mi, nie? Niby, że im mniej sprzętu, im lżej, tym lepiej, tym fajniej, tym bardziej mobilnie. Ale no ja wiem. O, ten Mercedes przyjechał. Co, zamykamy, lecimy, nie?
Czekaj, tylko sekundę. To...
Gabi i Jakub jeszcze się nie widzieli. Przyjechali tutaj oddzielnie i tutaj też chcą zrobić sobie first looka. Szukamy więc spoko miejsca i działamy. A stamtąd kościoła co? Będzie troszkę gorzej, tak? Będzie mniej go widać.
No tutaj lepiej widać zdecydowanie.
Dobra, spoko, no to co?
I Gabrysia będzie szła sobie z tego mostka.
A, tak w ogóle to jest Paula, fotografka z Białegostoku.
Cześć w ogóle.
O, tak, cześć Adrian.
<laughs> Paula?
Pojedziemy hulajnogą do ślubu.
To powiem ci, że byłoby sztos, nie? Cześć Gabi, ale kurde no.
Wow.
Ci powiem.
Wow.
Nie wiem, czy to zdjąć na pierwszy look, czy...
Nie wiem, jak chcesz. Jak chcesz.
Ja generalnie nie przepadam za reżyserką i za ingerowaniem w te wszystkie wydarzenia, ale kiedy sytuacja jest odpowiednia i kiedy młodzi sami proszą o to, żeby ich gdzieś ustawić, żeby zaproponować jakiś pomysł, bo chcą mieć fajne zdjęcie i fajny film,
Pięknie idziesz, ci powiem.
no to przecież spoko. Ale kiedy dzieje się taki moment jak ten, to zdecydowanie trzeba oddać im tą prywatność i po prostu nie wtrącać się.
Bardzo ładnie wygląda. Też bierzesz gdzieś ślub? To chodź.
I bardzo ważne jest, aby wybrać sobie takiego kamerzystę, który to po prostu czuje.
Dobrze wybrałem, co?
I się ustawił. Kochani, a w takim ultra skrócie, w dwóch zdaniach, jak się poznaliście?
Na Tinderze.
Tak.
To jedno zdanie.
I <laughs> na pierwszym spotkaniu było tak, że nim się spotkaliśmy pierwszy raz, to Jakub ze mną rozmawiał i była taka rozmowa odnośnie tego, że w dzieciństwie zawsze chciałam dostać balon z helem.
Ogólnie to bardzo dużo rozmawialiśmy. Ja byłem w pracy i pracowałem akurat zdalnie, przepraszam, że ci przerwałem, ale
I cyk. Języki się rozwiązują, dystans jeszcze bardziej się skraca, ja jeszcze lepiej poznaję młodych i mam fajną furtkę do narracji w montażu.
większych, mniejszych i tak dalej.
Ej, super, to nie były dwa zdania, ale pięknie. Mamy 5 minut z głowy mamy filmu już jakby. <laughs> Dobre, dobre, dobre. Ziomeczki, a może jakiś ruch teraz, co? Podbiegniecie kawałeczek, czy niekoniecznie? Zarąsie, tak wiecie. I Gabi bukiet do góry biegniesz i się krzyczysz i cieszysz, żeby cię Białystok słyszał. Tak jest! Bierzecie ślub! Sztos, sztos, sztos. Dobra, a teraz w tamtą stronę biegniemy, do kościoła. 3, 2, 1. Tak jest. I jedziemy. Do końca tej alejki, tak jest. Spoko, dziękuję bardzo. No to jesteście trochę rozgrzani na mszę. Przepraszam, czy korzystając z okazji mogę ci audio podpiąć szybko, żebyś miał lepszy dźwięk przy przysiędze? Teraz?
A, no.
To co ja mam, taką pchełkę.
No.
Dobra? Ale będziesz brzmiał dobrze i będzie, wiesz, no dowód, że powiedziałeś tam.
No to będzie słyszeć, jak mi się głos łamie właśnie.
Ta, o to mi chodzi.
A, dowód. Ty to, Gabrysia, zorganizowałaś? To ona, tak? Żeby był dowód?
Nie mogę, wiesz, tajemnica, wiesz, biznesowa, nie?
Płaci za to, nie? Sprawdzasz felgi czyste?
No już jak jestem, to zrobię. Wiesz, nie ma sekundy zmarnowanej. To jest reportaż, dokument, na luzie. Mnie tu nie ma. Kiedy to możliwe, to skracanie dystansu również z gośćmi jest całkiem spoko. Potrafi to potem zaprocentować chociażby na parkiecie. Po przejściu do etapu kościoła, na początek technikalia. Po pierwsze, druga kamera. No tak, szybka akcja, żeby drugą kamerę postawić na mównicę. A teraz zapniemy jakieś tam audio, żeby było też, no nie? Na głośniku.
Dobra, to już jest tam jakaś H5 czy co?
H5, tak.
O, co się skusiło do H5?
Wiesz co, no że ma te różne wtyki, XLR-y, wiesz, na jacka ma. Wiadomo, że to normalne też, coś tam chyba mini jacka. No i wiesz, do konsoli wpinam to, no najłatwiej, wiesz. No nie wiem, teraz nie ustawię poziomów, ale jak coś zacznie się dziać, to wtedy tutaj to skontroluję. Nie? Tak więc rejestrator Zoom H5 nagrywa dźwięk z głośnika. Jakub ma krawatówkę podpiętą na klapie marynarki. No i ja mam jeszcze cały czas włączony mikrofon kierunkowy na kamerze. Daje to razem 3 źródła dźwięku. Nie podpinam się bezpośrednio do żadnych wzmacniaczy w kościele, bo głównie to raczej tworzy więcej problemów niż rozwiązań.
Śluby kościelne z reguły są raczej do siebie bardzo podobne. Wyrobiłem więc sobie kilka takich patencików i automatyzmów, które sprawdzają mi się najlepiej. Na przykład jeżeli chodzi o gości, to zawsze staram się ich nagrywać tylko wtedy, gdy stoją. Mam wtedy większy porządek w materiale i pomaga mi to zachować spójność w montażu. Gabi i Jakub wybrali sobie akurat film 15-minutowy, więc przy takim formacie sprawdza się to idealnie. Stojący goście pomagają zachować taki vibe podniosłości i powagi. Film będzie też finalnie raczej bardziej dynamiczny, więc nie zależy mi do końca na tym, aby widz rozsiadł się również z gośćmi, tylko w napięciu raczej oglądał całość. Podstawą jest też zawsze ustalenie wszelkich potrzeb i oczekiwań pary młodej. Zawsze staram się wyczuć, co jest dla nich ważne i czego nie mogę przeoczyć. No oczywiście poza przysięgą. Tutaj miałem wolną rękę, więc mogłem improwizować. No nie chciałem natomiast za bardzo ryzykować, dlatego druga kamera cały czas nagrywa mównicę, dzięki czemu mam wszelkie przemowy, czytania, kazanie i tak dalej, a w tym czasie mogę skupić się na innych rzeczach, na innych przebitkach.
Ja, Jakub, biorę Ciebie, Gabrielo, za żonę
Ja, Jakub, biorę Ciebie, Gabrielo, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ty jedyny i wszyscy święci.
Teraz po przysiędze jest chwila czasu, żeby sobie zrobić jakieś tam przebitki właśnie takiego trochę luzu już jest, nie? Zaraz jeszcze może na zewnątrz parę przebitek sobie zrobię na kościół, bo nie było czasu. No i co? Wyjście z kościoła i rosołek, nie? Dalej. Zauważyłem, że też dosyć mocno skupiam się na robieniu różnych przebitek samego kościoła i różnych dekoracji. To zdecydowanie pomaga potem w budowaniu narracji w filmie. Poza tym zawsze zależy mi na tym, aby uwzględnić różne dekoracje, detale, no bo ktoś przyszedł i to zrobił, poświęcił czas, dopilnował i uważam, że warto gdzieś to zaznaczyć i fajnie jak to mignie w filmie.
Długi buziak, jeszcze! Goście nie podglądają,
Co, lecimy na salę chyba.
Lecimy, lecimy.
To się kameruje, mordo! GPS-a sobie już wcześniej ustawiłem na salę. Kurde, nagrywanie takie, wiesz, na te dwie kamery, no ale ja lubię mieć wszystko pod ręką, no to ci poradzę, no. Teraz już można.
Ze stylem, a co?
Rezydencja Protasy. Statyw w kościele nie został, nie?
Mi się to właśnie też często zdarza, że zostawiam po prostu jakiś obiektyw gdzieś, szybko zmieniam, widzę, coś się dzieje, odbiegam i ten obiektyw potem czeka na moją łaskę.
No. Masakra, no, ale to tak właśnie, wiesz, bo jak tak samemu się jest i się tak właśnie, człowiek może się zakręcić strasznie z tym wszystkim, nie? No mi się podobała ta przysięga, no bo kurczę, tutaj akurat Gabi to się rozkleiła troszkę tam, nie? Nie wiem, czy widziałeś, ale te łezki tam poleciały i tam, wiesz, już tak, kurde, było tak, no. Takie życie.
Robię film.
Kurwa, jak ja wyglądam. Teraz mam podgląd mi zrobiłeś, czekaj. Dobrze jest? Dobrze jest wszystko? Wąs jest zakręcony, czy nie?
Ty jesteś zakręcony, to wystarczy. Oj.
Tylko mangoosta. Czy to FX3? A nie, to ziemniak. <laughs> Dobra, spadamy, te musimy robić zaraz. Dzień dobry. Dobrze trafiliśmy, tutaj będzie wesele. Tak, no dobrze, dobrze. Siemka. Tam mamy, dzięki, spoko. Przed przyjazdem młodych zawsze jest chwila czasu, którą wykorzystuję na zorganizowanie się ze sprzętem, podpięcie audio do konsoli DJ-a i zrobienie kilku przebitek na przygotowaną salę. Mordo, patrz jakie baldachimy. Ja tu jeszcze nie byłem. Zrobię przeostrzenie. Tutaj akurat DJ-a nie było przy stanowisku, więc audio podpiąłem trochę później. No i dalej lecę po prostu z reportażem. Nie będę się jakoś nad tym etapem rozdrabniał. Nagrywam po prostu to, co się dzieje, szukając przy tym też kreatywnych kadrów, o ile to jest oczywiście możliwe. Najwięcej tych pierwszych osób nagrywam, nie? No bo potem nie ma sensu wszystkich robić. Lepiej zająć się albo salą, albo dźwiękiem, albo innymi rzeczami. Muszę tylko państwa złapać, tak, przepraszam tylko na chwilę, wiecie to.
Dobra, ale co, że
Nie, nie, żebyście właśnie byli, żeby było, że byliście jakby co, nie? Szukanie pomysłów jakichś. Dobra.
Jak coś, to my zaraz po obiedzie, od razu, przed pierwszym tańcem, przed wszystkim, idziemy na mini plener tutaj.
No. No i pięknie, bo tak właśnie oni, tak mówiłem, że jakbyście chcieli, ale nie wiem, czy oni, wiesz, ale chcą, cały czas jest aktualne, super.
Są, tak.
Pytanko, a ile czasu potrzebujecie?
No.
Pan mówiła tam 15-20 minut.
No.
Im więcej, tym lepiej, ja mogę godzinkę nawet, nie?
Ale im więcej, tym lepiej, to niedobrze. Bo jest taki pomysł.
Niedobrze, no. To jaki jest taki maks absolutny, żeby to nie rozwalić czegoś?
Bo jaki masz plan?
Już mówię. Zupka, powitanie, zupka drugie. Po drugim daniu jeszcze daję właśnie taką chwilę chilloutu. To jest około 20 minut. Także
Okej.
Super.
Dobra.
Paula, możesz ich porwać i potem wracają na salę i dopiero jest pierwszy taniec.
Super.
To fajniutko. 20 minut. 10 minut dla Pauli, 10 dla mnie. Albo dla Pauli 5, bo ona jest fotografką, to wiesz, kurwa.
Nie.
Moje ujęcie musi trwać, kurwa, wiesz, to jest nie jest, że tam... Ja ci, Paula, parę stop klatek wyślę.
Sorry, ale to słaba jakość.
No to 4K, no co to? W V-logu ci wyślę. Nie, nie, już nieważne. Myślę, że to jest dobry czas, żeby z DJ-em zagadać z dźwiękiem chyba. Chłopaki, czy można się podpiąć ewentualnie?
Daj pauzę. Tak, tak.
Mam tutaj taki kabelek 2 razy RCA na 2 XLR do mnie jakby, nie?
Chodźcie, tu ci będzie pasowało?
Nawet lepiej, to sobie podejdę i wiesz.
Tak? Możesz tutaj se kłaść, zaglądać.
To jest suma, to wszystko będzie. I mikrofon najważniejszy, wszystko, tak?
Już sprawdzamy.
Dobra.
Pierwszy gorący posiłek. Zobaczmy, jak pięknie to wygląda.
Ja pewnie sobie czasem podejdę, wiesz, poziomy sprawdzę i zaraz baterię wymienię, także tam...
Śmiało, śmiało, śmiało.
Tak jak tam patrzysz, Jakubie, to jest dobrze. Gabi, ty w tamtą stronę patrz, jakby w przeciwne, o, przeciwne, jeszcze mocniej jakbyś mogła główkę wykręcić, super. I na 3, 2, 1 w kamerę do mnie, dobra? Jakby co? 3, 2, 1 w kamerę. Pięknie. No Jakub, rozśmiesz żonę, powiedz jej tam coś, żeby wiesz, co ją śmieszy najbardziej?
Rynsztok.
No Boże, nie wspominaj tego.
I spłyn.
No bo tam spływa woda, ja myślałam, że to jest płyn, no.
Zamiast spływ to spłyn.
Mogłeś nie mówić o tym przy ludziach.
O, właśnie, wiesz co, Jakubie, i może ten, ja zrobię taki najazd na ciebie, że tak będę podchodził takiego zooma, a ty w trakcie tego najazdu byś sobie oksy tak. No takiego gęgusa zarzucił, co? 3, lecę do was. I dawaj oksy. Ta cringe'owa cisza, zrobią coś czy nie? Paula zrobił coś nieśmiesznego?
Nie.
Nie zrobił już nic, nie?
Jak?
Nie tym palcem.
O Boże, myślałam, że inny palec.
To by było śmieszne.
Jakbyś Gabi tak na dachu się położyła i tak na tej szybie, wiesz, tak.
A już widzę, jak mi Jakub wywala.
<laughs> Ale fotografka dobra, co? Wszystko ustawi, ja nie muszę się, wiesz, energii tutaj produkować.
Wiesz, jak się ustawić.
Tu ma kapelusz, to mu łatwiej.
Tak, jesteście. Ale ty jesteś, no.
Kapelusz za to wyciągnąłby królika z kapelusza, nie?
Czy wy myślicie o kebabie?
Tak. Skąd wiedziałeś? Czekaj, obrączkę schowałem.
Tak? <laughs> Tak, pokażcie te obrączki. Tutaj blisko, przy twarzy, wysoko, bo was ciasny kadr mam, tak jest. Dobrze, oj. Co ta obrączka dla was znaczy, powiedzcie?
Co to jest? Złoto.
Nierozerwalny <laughs> więzy małżeńskie.
A, tak, to co Gabrysia mówi, to znaczy właśnie.
Tak, tak. Tak, tak.
That's what she said.
Jakbyś po Mercedesa szedł. Dobrze.
No i zrobił mi moment, kurwa. MacGyver, nie? To ktoś by może wziął, co? Pomógłbyś przyjacielu drogi, najmilejszy? Dziękuję bardzo.
Wiesz, po rozwodzie to mi się nie...
Oni chcą sami.
Stary Ronin pierwszy jeszcze.
Jak w ogóle teraz go oceniasz tak po czasie?
Spoko, wiesz, dla mnie jest naprawdę sztos. Tylko jedyny problem upierdliwe jest to, wiesz, że on nie ma tej blokady ramion, nie? To jest, to lata, nie?
Aj, ci to lata, musisz go tak wiązać, widzę tutaj.
I nie wiem, czy to jest dobra metoda, czy zła, ale powiem ci, że sobie, wiesz, takim rzepem sobie je spinam, żeby mi to nie latało wszystko, no nie? Ale ty, no ja mówię, gimbala używam na weselu, nie wiem, czasami w ogóle nie używam, a czasami chyba tylko na pierwszym tańcu właściwie, więc dla mnie naprawdę spoko, nie? A tu jeszcze moja tajna broń na potem. <laughs> Będę prowokował te flary od tego pana DJ-a tutaj obok. Zawsze pytam młodych, czy chcą mieć w filmie zawarty pełny taniec lub czy mogę go jakoś pociąć. Decyzje są różne. Tutaj natomiast prawdopodobnie zawrzemy całość w filmie. Na takie sytuacje gimbal sprawdza się idealnie. Kameruję młodych na mocno szerokokątnym obiektywie w pełnym planie, jednocześnie orbitując wokół, co dodaje pewnej dynamiki. Pozwala to też na jednym ujęciu uchwycić układ tańca oraz reakcję w tle. Gabi i Jakub tańczą tutaj do utworu Ne Rozumiu VXN, ale podłożyłem jednak inny utwór, żeby YouTube się do mnie nie spruł. Można gimbala składać.
Jaki teraz plan?
No po pierwszym tańcu publika ruszyła na parkiet, to ja chyba skorzystam z tego, co nie? Na 7,5 mm, wiesz, tak dynamicznie troszkę, nie? Bardzo lubię kamerować parkiet. Szczególnie w późniejszych godzinach, gdy DJ rozkręca niezłą wiksę. Zdecydowanie lubię robić dynamiczne przebitki, które potem wykorzystam do szybszego montażu. Łapię się na tym, że sam często zaczynam gibać z publiką do granej muzy, ale tutaj ważna jest kwestia wyczucia ludzi. Zresztą tak jak wszędzie. Niektórzy są bardziej otwarci i sami się śmieją i proponują coś do kamery, inni wolą mieć swoją prywatność i to też jest spoko. Ich staram się natomiast upolować z dłuższego obiektywu, gdzieś tam później.
Ogólnie często też żongluję obiektywami z różnymi ogniskowymi, żeby zintensyfikować różnorodność ujęć.
No, idziemy na balkonik.
A propos różnych obiektywów, to czas na moją tajną broń, o której mówiłem wcześniej. Przetestowałem na tym weselu mojego anamorfika 35 mm od Sirui, no i zobaczcie, jaki obrazek robi ten obiektyw.
Ty, ale te flary tu mnie tak jarają.
Będzie tak cinematic, że
Jak się trafi z ostrością i ta flara się zgra, o jest. O, patrz, widzisz? To jest anamorficzny obiektyw.
Wow!
Nieźle, co?
taka sytuacja. Nie, no co, najważniejsze momenty odhaczone, że tak powiem. Jesteśmy po pierwszym tańcu i w sumie teraz jest tylko imprezka. Będzie można podpalić tego baldachima czy coś, żeby było trochę jaśniej? Jak reportaż to reportaż, herbatka też nagrana będzie. Ustaliliśmy, że w sumie oni nie mają sztywnego planu i mam do tego podchodzić na luzie, więc tak też będę robił. A, no i w ogóle otwieram ten sezon G... A, no i w ogóle otwieram ten sezon G9ii.
Panowie, do kamery, do kamery, dawajcie zdrówko!
A ty, Paula, jak się bawisz?
Dobrze się bawię.
O 22 kończy.
21:21, anielska... 21 sekund jeszcze, ja pierdzielę, potrójnie anielska liczba, więc szczęśliwie dzisiaj będzie dla mnie za 40 minut do domu.
No, nie chcę się oczepin robić, co? No zostań, zrób oczepiny, nie?
A, no i w ogóle otwieram ten sezon G9 dwójką i to jest pierwszy ślub na tej nowej kamerce i na razie, kurczę, jestem zadowolony. O, coś dobrego będzie.
<laughs> Słyszałam, że oczepiny dzisiaj o 2:00 w nocy dopiero, także powodzenia.
Ta? No mi coś ściemniali o 23, ale dobra, nie?
No faulok, nie ma żadnego kropa w 50 klatkach, 100 klatek 4K, nawet Open Gate'a mam, słuchajcie, w 5.8K. Jaram się. Lubisz whisky?
Lubię. Jak z mocnych alkoholi, tak właściwie to tylko whisky.
Tak? Coś napisali oni tam? Pokaż, przyostrze. Zasypiajcie. Chociażby to taka rzecz, że przy nagrywaniu jest czerwona ramka, nie? No ja to po prostu uwielbiam, no nie? To ta fotografka z tyłu znowu. Dlaczego G9 II, a nie GH6? No chociażby dlatego właśnie, że tu mam wciąż dwa sloty SD, nie? A w GH6 kurczę jest slot SD, a drugi CF Express.
Odpowiadać będą nagrody. Chcesz, to łapnie, to nie?
Jakie są
Lecisz, mordo!
A, no i GH6 ma ten, kurde, ten streaking issue, nie? Że on ma jakby, jak pod ostre światło nagrywasz, pod jakąś tam, nie wiem, pod jakąś jarzeniówkę, czy pod punktowe światło, które jest skierowane w sensor, robi się poziomy taki pas, jakby po całym ekranie, nie? A że G9 II tego nie ma, a przynajmniej nie aż tak zauważalne to jest, nie? A no i stabilizacja mega. Czuć różnicę.
Po zmroku udało nam się jeszcze wyskoczyć dosłownie na chwilkę na kilka ujęć w Mercedesie. Miałem pomysł, aby rozświetlić wnętrze samochodu lampami LEDowymi i zrobić taki retro klimacik. Nie obyło się bez krótkiego, próbnego ujęcia.
Weź zarapuj jakiś kawałek.
<laughs> Rapować, a kapela! Siema, siema! Je. Nie wiem, chyba kiepsko się dziś śmiewa, boj.
Dawaj.
Mercedesie. Siema, siema. <laughs> Jozesie.
Backstage.
Jakiś teledysk rapowy?
No, dokładnie, dokładnie.
A, pryzmat, tak? Co to jest? Pokaż. Okej. Ale to super wygląda, ty, bez kitu. Jeszcze właśnie z tym pryzmatem, co mi dałaś, to zrobiłaś to, no.
Jestem mega zadowolony z tych ujęć, natomiast pozostał spory niedosyt, bo mając więcej czasu zdecydowanie wycisnęlibyśmy dużo więcej fajnych kadrów. Ale bardzo ważne jest też, aby nie naciskać. To jest ślub i wesele i jest to przede wszystkim reportaż. Moje pomysły na sesję mogą poczekać, chociażby do tej dodatkowej sesji plenerowej. Także luz.
Sesyjka to był właśnie bardzo dobry pomysł. Wydaje mi się, że właśnie dosyć fajnie to siadło.
No to będą pewnie, wiesz, no dwie, trzy krótkie scenki gdzieś w tym filmie, podejrzewam, takie najfajniejsze, które tam siadły. A to Pala, uciekasz już teraz? No to powodzonka, bardzo fajniutko.
Znaczy idę się jeszcze spakować, ale wiesz.
A, to jeszcze raz się przytulimy.
No i powoli dobijamy do brzegu. W międzyczasie był tort, różne zabawy, no i oczepiny. Finalnie w filmie będzie to pokazane bardziej w formie takiego shortu, streszczenia pod muzykę i jakąś narrację.
Kamerujesz jak kameruję? I żegnamy ten Białystok.
Dziękujemy ci bardzo.
No.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję wam bardzo, bardzo fajna impreza, piękna sala i w ogóle emocje od was kipiły, szczególnie na przysiędze, także było pięknie, nie?
Kipiły, tak, aż tak się wyciskało tutaj, nie?
Tak, tak, tam widziałem, wiesz, o, tam wiesz, ale super, no.
Nie, ale masz w ogóle bardzo super vibe i bardzo ci dziękujemy.
A dziękuję, to dziękuję, bardzo miło, nie?
Bardzo łatwo jest się dogadać, o tak. Ale masz jeden minus.
Być, nie? No, no, no.
Jesteś wyższy ode mnie, tak nie może być.
No, a ile masz?
1,93 m.
A, ja 9,9.
Ja pierdolę!
No, niby tylko 6 centymetrów, nie?
No.
Ale te 6 robi.
6 centymetrów robi różnicę, prawda?
Ale jedyny minus, że bardziej wieje tutaj na górze, nie?
Kurczę, mój drogi, jak wrażenia!
Dobrze, za 21 spadamy, kurczę, wszystko jest nagrane, bez fuck-upów cały dzień, co jest dziwne. Chociaż jeszcze wiesz, jak się obejrzy materiał, to się zobaczy, czy nie ma tych fuck-upów, czy wszystko jest ostre, nie? Ale wydaje mi się, że dobrze. Taki...
Jakoś nic cię, nie wiem, nie zaskoczyło takiego, albo że coś cię, wiesz, jakby...
Szczerze to chyba nie. Chyba nic mnie zaskoczyło. No jedyne co to jest zaskakującego, to wiesz, no to chyba te oczepiny jednak, bo nie wiesz, czego się spodziewać, nie? Co się kiedy stanie i tak dalej. Ale ten, no mówię, no te oczepiny, jest jakiś tam patent na montowanie, że to jest bardziej taka sieczka, taki szybki ten montaż będzie, więc spoko, będzie z czego wybierać, nie? Gabi z Jakubem też fajni ludzie, też teraz na koniec totalnie widać już wyluzowani, tacy wiesz, jak to zawsze jest już w takim momencie. Spadamy na Łomży. Mam minę srającego kota pewnie. Dobra, nieważne. Tutaj gdzieś tam?
No, to będzie.
Dobra. Jesteśmy już w Łomży, bezpiecznie przejechaliśmy. I taki komunikat dla fanów. Dziękuję, że byliście ze mną. Za te 200 wyświetleń, albo nawet 300. Ale nie, tutaj pozdro Jinxu, dzięki za robotę.
Boj.
Myślę, że materiał będzie fajny i mam nadzieję, że fajnie się to oglądało. Czy będzie tego więcej, nie wiem. Ale może coś z plenerku teraz, w sensie ze ślubu plenerowego, to byłoby też fajne, bo dzisiaj był taki kościołek bez przygotowań, ale tak no. Dzięki też jeszcze raz dla Gabi i dla Jakuba, że pozwolili zrobić nam też ten backstage. Myślę, że dla nich to jest też spoko zajawka, że sobie zobaczył, jak to od kuchni mogło wyglądać. Spoko, jak pamiętajcie, jak kamerzysta to tylko mangoosta.
Spiszę, spalę, to co złe, to za nami zostawię. W zgliszczach zdarzeń.
Idę spać. <laughs> Dobra. Ostre cięcie i zdupiamy.